Zbigniew Herbert. Ścieżka. Nie była to ścieżka prawdy, lecz po prostu ścieżka. Z rudym korzeniem w poprzek i gliwiem po boku, a las był pełen jagód i duchów niepewnych. Nie była to ścieżka prawdy, bowiem nagle traciła swoją jedność i odtąd już w życiu cele nasze niejasne. Na prawo było źródło. Jeśli wybrać źródło, szło się po stopniach mroku. W coraz głębszą ciemność wiódł na oślep dotyk do matki elementów, którą uczcił Tales, by w końcu się pojednać z wilgotnym sercem rzeczy, z ciemnym ziarnem przyczyny. Na lewo było wzgórze. Dawało ono spokój i pogląd ogólny. Granice lasu, jego ciemną masę, bez poszczególnych liści pnia poziomki, kojącej wiedzy, że las jest jednym z wielu lasów. Czy naprawdę nie można mieć zarazem źródła i wzgórza, idei i liścia i przelać wielość bez szatańskich pieców ciemnej alchemii zbyt jasnej abstrakcji?